Dzień dobry, drogie lwy. Witam Was serdecznie w Waszym czytaniu miesięcznym na maj dwa tysiące dwudziesty czwarty. Karty są przetasowane dla Waszego znaku. Zapraszam tutaj zarówno lwy słoneczne, jak księżycowe, ascendentalne, każdego, kto tą energię w sobie odczuwa. Moi kochani, karta anielska będzie uzupełnieniem, a rozkład ten ogólny, podstawowy robimy z tej oto talii. No i co? No bierzemy się do pracy. A więc lew, maj dwa tysiące dwudziesty czwarty dla lwa. Energia ogólna miesiąca, moi kochani. Ósemka monet, czyli miesiąc dość pracowity się zapowiada. No zobaczymy, co nam tutaj dalej karty zechcą pokazać. Dwójka pucharów. No. Kochankowie. <laughs> To nie wiem, czy praca, czy miłość jednak. Co tu będzie dla Was ważniejsze? Królowa monet. Rycerz mieczy. Zaraz sobie to wszystko przemyślimy, co tutaj może być. Noż, diabeł. Hmm, diabeł. Diabeł, diabeł. Król monet. Hmm. I mag na końcu. No, no, moi drodzy. Ciekawe. Ciekawe rzeczy tutaj się zapowiadają. Jeszcze anioła damy. Kochani, nie z wykrzyknikiem. To jest taka karta, która mówi, że coś yy, się nie uda, że coś się nie powinno zdarzyć i może być też tak, że my na ten moment nie bardzo rozumiemy dlaczego, albo wręcz się taki jakiś bunt w nas zrodzi. Dlaczego nie? I dopiero za jakiś czas, po, po upływie pewnego okresu, dopiero wtedy zrozumiecie, że to nie było najlepszym, co was mogło w, tej, w tym momencie, w tej chwili spotkać. Więc to jest taka karta, która no jakby zapowiada, że dzieje się coś pod powierzchnią, że to, co widzicie na ten moment i co dochodzi do was, do waszego umysłu, co jesteście w stanie objąć, zrozumieć, to nie jest wszystko. Jest coś pod spodem, czego wy teraz jeszcze nie widzicie. Czasem nie chcecie widzieć, ale tutaj akurat nie ma kart, że uciekacie od tego, żeby coś zobaczyć. Czyli po prostu coś jest przed wami bardzo mocno ukryte. I z tego powodu dopiero za jakiś czas zrozumiecie, dlaczego nie. No.
No dobrze, kochani, idziemy po kolei. Więc tak, no ósemka monet na pewno zapowiada miesiąc bardzo pracowity, tak? Bo to jest taka koncentracja na pracy, no nawet można powiedzieć na ciężkiej pracy, tak? Czasem to jest nauka czegoś nowego, uczenie się czegoś nowego, albo po prostu doskonalenie tych umiejętności, które już posiadacie, czy też podnoszenie jeszcze swoich kwalifikacji. No i cały czas jakby takie trenowanie jeszcze mistrzostwa, tak, czy szlifowanie, o może bardziej tak, szlifowanie mistrzostwa. I teraz tak, wy jesteście bardzo oczywiście w tę pracę tutaj zaangażowani i ważne dla Was są pieniądze. I teraz yy, tak troszkę chciałabym Was ostrzec, tak, żebyście złapali taki balans, bo może być tak, że właśnie za bardzo te pieniądze tak jak gdyby stają się dla Was istotne, że może być tak, że w pewnym momencie yy, będzie się właściwie za, za pieniądze można zrobić wszystko, tak, żeby w taką energię tutaj gdzieś nie wpaść, że wszystko będę robić, byleby te pieniądze były i tak dalej, więc no owszem, wiadomo, są one potrzebne i tak dalej, do, do płacenia rachunków, do życia, do wygodnego i tak dalej, do spełnienia swoich marzeń, to jest oczywiście tak, tylko jest taka cienka czerwona linia między zdrowym stosunkiem do pieniędzy i między jakimś takim właśnie um, uzależnieniem od, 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 od kasy, no po prostu tak by to trzeba było chyba nazwać. A jeszcze gdzieś obok tego się może y, zmieścić takie, y, wiecie, taka sytuacja, kiedy wręcz robimy coś wbrew sobie, ale właśnie za pieniądze. Tak, bo są pieniądze, ale, ale robimy coś wbrew sobie, więc tu też taka, takie niebezpieczeństwo istnieje. I teraz tak, z jednej strony mamy, kochani, mm, możliwość nawiązania z kimś współpracy. Może to być kobieta, taka kobieta, która jest bardzo taka, wiecie, ciepła, do której wszyscy lgną, z którą się jest łatwo porozumieć, ogólnie lubiana, można powiedzieć, wzbudzająca sympatię. I taka też pomocna, pracowita również, bo, bo, bo skoro jest w monetach, więc ona też ma kontakt z materią i twardo stąpa po ziemi, ale właśnie też potrafi to ciepło swoje dawać. Więc na pewno ta współpraca z tą osobą byłaby czymś miłym i przyjemnym. Ewentualnie też ty możesz tutaj, drogi lwie, no taką właśnie energię w sobie gdzieś tam odczuć, odczuć, odkryć, tak? Czyli, czyli wchodzisz w to takie panowanie nad materią. I to jest jeszcze ta dobra strona, jasna strona mocy, tak? Natomiast trzeba uważać, żeby nie wejść w tą ciemną stronę mocy, która tutaj jest w tym diable pokazana. I teraz, kochani, Istnieje niebezpieczeństwo, że to wy przekroczycie tę cienką czerwoną linię. Może być, że na przykład wasz szef pracy, że to jest osoba, która ma takie podejście, że za pieniądze się da zrobić wszystko, że jak mam pieniądze, to ja mogę wszystko, że mogę sobie na wszystko pozwolić i może ciebie też wciągać w jakieś takie właśnie, no, no coś złego, tak? Więc trzeba byłoby, żebyście tutaj, wiecie co, jakaś mucha mi chodzi po kartach, no to jest niemożliwe, mucho. Tutaj powinniście, drogie lwy, być czujni pod tym kątem i mieć jakieś takie ym, rozumienie tego, może to o to chodzi, że wy jeszcze na ten moment nie będziecie tego do końca widzieć i nie będziecie rozumieć, że ktoś was wciąga w coś złego. Więc co pozostaje? Trzymać się mocno swoich zasad, mieć taki mocny kręgosłup moralny tutaj w tym momencie, tak? Bo, bo jednak nie, za, nie wszystko można zrobić za pieniądze i trzeba mieć te, tego świadomość i nie dać się w to wciągnąć. To może być też człowiek, który poprzez pieniądze właśnie, czyli poprzez na przykład jakąś, jakieś tam powiedzmy premię, yy, próbuje ludźmi manipulować wokół siebie. Taka energia tu też wchodzi w grę. Czyli manipulacja, wywieranie jakiejś presji. To jest trochę taki człowiek tutaj pokazany jak jakiś przywódca sekty, tak? Który pociąga za sznurki, który manipuluje. No tu niby wydawałoby się, że na przykład może dawać jakieś premie, ale może też ciągnąć pieniądze ze swoich podwładnych, tych w cudzysłowie oczywiście podwładnych. Więc kochani, no taka niebezpieczna sytuacja się mi tu pokazuje i byłabym, yy, no chciałabym, żebyście byli po prostu bardzo ostrożni. Tym bardziej, że ta karta, tak jak powiedziałam wcześniej, ona nam tu mówi, że coś się dzieje pod stołem, że wy czegoś nie widzicie jeszcze na ten moment, że wy tego nie rozumiecie. Dopiero za jakiś czas zrozumiecie. Dlaczego nie? Dlaczego się nie powinno w to wchodzić? Dlaczego nie powinno się takiej decyzji czy innej podjąć? Więc no bądźcie bardzo tutaj czujni. I teraz jeszcze jedno ostrzeżenie co do pracy. Tutaj niestety, to znaczy niestety już nieważne, niestety, niestety, mogą w pracy tutaj zadziać się romanse. Nawet bym się ośmieliła tu powiedzieć, czy to nie chodzi właśnie o tego szefa, który na przykład swoją pozycją, czyli to nawet stosowanie mobbingu, czy, czy takiego właśnie takiego wymuszenia, czy nawet tutaj w tą stronę seksualną nie, nie mogą jego działania tutaj gdzieś podążyć. Więc bardzo No, to jest takie stąpanie po bardzo cienkim lodzie. Ale może i tak, a może romans z kimś innym. To już oczywiście nie, nie mówię, że to w ten sposób ma, ma się dziać, ale to jest też erotyzm przecież w diable, więc to też jest i, i to jest takie spełnianie, spełnianie swoich zachcianek, tak? To jest spełnianie swoich zachcianek, bo ja mam pieniądze, bo ja mogę, bo ja mam władzę, bo ja mogę, tak? Więc jeżeli taki romans by tutaj, zresztą każdy w sumie może się, bo tutaj jest ten rycerz, czyli jakikolwiek romans skończy się aferą po prostu, tak? Skończy się wielką aferą, awanturą, kłótnią, wbijaniem mieczy ostry, ostrymi słowami i tak dalej. Więc bądźcie na to też wyczuleni i ostrożni, ale dodatkowo was tu ostrzegam przed tymi właśnie układami, no na przykład z jakimś zwierzchnikiem, kierownikiem, szefem i tak dalej, i tak dalej. No, trudne karty, to znaczy no trudne, no może nie takie trudne, tylko, tylko no, sytuacja dość, dość specyficzna. Więc drogie lwy, no oczy szeroko otwarte, żebyście się nie dali wmanipulować właśnie w coś takiego. I teraz jeżeli chodzi o te sprawy ym, ym, finansowe, to też tutaj jest taka niebezpieczeństwo, ym, niebezpieczeństwo w, albo także właśnie takie poczucie, że dla pieniądz, dla pieniędzy mogę zrobić wszystko, albo w ogóle można wpaść tutaj w jakieś długi, czy w jakieś kredyty, czy w jakiś hazard ewentualnie. Wiecie, coś na takim złym poziomie, jeżeli chodzi o pieniądze. Uważajcie też tutaj na jakieś decyzje, które byłyby na was wymuszane właśnie poprzez pieniądze. Czyli robicie coś wbrew sobie, ktoś was tutaj mocno naciska, ktoś próbuje was kontrolować, ktoś próbuje wami manipulować. Więc moi drodzy, i tak jak powiedziałam, pamiętajcie o tym, w tym miesiącu jeszcze to nie będzie takie wprost i oczywiste, więc to się dzieje pod stołem, więc musicie być mocno wyczuleni, żeby nie dać się wmanewrować, właściwie nie wiedząc nawet kiedy, w taką dziwną sytuację. Dopiero za jakiś czas zrozumiecie, o czym jest ten przekaz majowy. Zobaczycie, kochani, że to tak będzie. No oczywiście ci, dla których to jest, bierzcie to pod uwagę, że są czytania ogólne i, i miejcie też ten, to na względzie. Dobrze, to były sprawy zawodowe, finansowe. Kochani, miłość, miłość, tak? Miłość i single. Najpierw single. Więc moi drodzy, tutaj jest duże skupienie na pracy i na sprawach zawodowych, tak na, finansowych tak naprawdę. Więc nie wiem, czy, czy, czy będziecie tacy bardzo otwarci na, na budowanie relacji.
No ale właśnie, może tutaj wskoczyć taka sytuacja, że dzieje się romans właśnie w pracy. I chyba trzeba byłoby to jako takie ostrzeżenie tutaj dać. I zresztą ta karta anielska nie z wykrzyknikiem ostrzega przed wchodzeniem. Ta osoba przede wszystkim będzie osobą e, zajętą, tak? To jest człowiek albo żonaty, mężatka, albo w partnerstwie stałym, niewolny, tak? No wy, zakładamy, że mówię teraz do singli, czyli wy jesteście wolni, więc ta druga strona jest z, pewno, z pewnością w związku, obojętnie jakiego typu. Jest w związku i po prostu szuka jakiegoś takiego zadowolenia, spełnienia swojej tam powiedzmy zachcianki. Tak myśli tylko o zaspokojeniu swojej fizyczności, swoich, swoich potrzeb po prostu cielesnych. No tak to trzeba dosadnie powiedzieć. Więc no, no nie wchodźcie w takie układy, ponieważ to nie jest nic dobrego, to się skończy wielką aferą. To jest ktoś, kto was będzie próbował właśnie zmanipulować albo w jakiś sposób zachęcić właśnie poprzez, poprzez finanse, poprzez materię, tak? Czy to, czy to poprzez prezenty, czy to poprzez pieniądze, czy to poprzez jakieś właśnie premie, awanse, tak to może być. A finał finałów jakby dąży tutaj do jednego. No ale już o pieniądzach mieliśmy nie mówić, więc, więc mówimy teraz o, o życiu uczuciowym singli, tak? No niestety, kochani, myślę, że trzeba tutaj na to uważać, tak? I ta, tą kartę nie potraktować bardzo poważnie w tym wypadku. Dbajcie o siebie. I tutaj bym powiedziała jako, bo ten związek, ta dwójka pucharów to jest przecież związek, ale ona jest radą tutaj, czyli jako, jako rada dwójka, dwójka pucharów to można potraktować w ten sposób, żeby cieszyć się tym, co nam przynosi partnerstwo. Ale tutaj akurat to partnerstwo no nie ma, bo to jesteśmy singlami, więc, więc tu myślmy w ten sposób, żeby cieszyć się takim połączeniem samemu ze sobą, dbać o siebie. I może to dbanie o siebie, to wzmacnianie siebie, to dodawanie sobie energii, siły, może uczyni z Was królową monet, czyli tą kobietę, która panuje nad materią, która nie jest taka wiotka, bym powiedziała, nie ulegnie pokusie, tak? Nie ulegnie pokusie i myślę, że a z drugiej strony potrafi być właśnie szczęśliwa tu, gdzie jest, tak? Bo ona osadzona w materii, osadzona w teraźniejszości, ona potrafi być zadowolona, szczęśliwa i niekoniecznie musi być właśnie częścią tutaj jakiejś relacji. Oczywiście ona z zasady jest żoną czy partnerką, ale tutaj mówimy do singli, więc, więc to jest takie, taki pełne połączenie z samemu, samego ze sobą. No. I właśnie na tą królową weszła mucha. No nie wytrzymam z tą muchą.
No dobrze, kochani. No to związkowcy. Związki, partnerstwa, małżeństwa i tak dalej, i tak dalej, et cetera, et cetera. Kochani, dla Was też niestety ten miesiąc nie będzie łatwy, więc czas pracy nad związkiem, czas jakichś być może też wyjaśnień, być może pewne rzeczy trzeba przeprocesować, może trzeba się będzie mocniej zaangażować właśnie w Waszą relację, bo tutaj pojawia się prawdopodobieństwo romansu, więc no, no nie ma się co czarować, że jeżeli, jeżeli jedna ze stron na przykład będzie bardzo zaangażowana w pracę a, i będzie zaniedbywać swojego partnera czy też partnerkę, to druga ze stron po prostu gdzieś tam poszuka romansu, tak? Więc uważajcie, żeby to nie było tak, że sprawy zawodowe się odbijają w takim negatywie na związku, tylko, tylko właśnie no, szukajcie tych chwil dla siebie, szukajcie tych wspólnych pasji, momentów, tak aby, aby wzajemnie gdzieś tam o siebie dbać, żeby pracować nad tą relacją, nad tym związkiem i żeby absolutnie tego partnera czy partnerki nie odstawiać gdzieś na bok, bo najważniejsza jest praca i zarabianie pieniędzy. Bo zaraz się znajdzie z boku ktoś, kto się zainteresuje tym odepchniętym bądź tą odepchniętą partnerką, tak? I teraz, kochani, czas pracy nad związkiem i to niełatwy, ponieważ tutaj mogą wchodzić w grę jakieś dziwne sytuacje finansowe, więc może albo w jakiś sposób, nie wiem, to może też być jakaś manipulacja finansowa między, między małżonkami, czyli na przykład takie jakieś poniżanie właśnie ekonomiczne, czy manipulacja ekonomiczna. Może to być takie w ogóle podejście bardzo materialistyczne jednego z partnerów. No trudne, powiem Wam, te karty są, naprawdę. Te pieniądze za wszelką cenę tak jakby zdobywane, tak? Bez żadnych jakichś zasad, bez jakiejś, bez jakiejś moralności, bez kręgosłupa. No, więc y, też na to uważajcie. Uważajcie na to, żeby na przykład jedna ze stron w związku się gdzieś tam nie zadłużyła bardzo, bez wiedzy drugiej, żeby właśnie nie nabiła gdzieś długów, żeby nie wpadła w jakieś szpony hazardu, czy w jakieś koło kredytowe, bo to też mogłoby w tym kierunku tutaj podążyć. No, trudno powiedzieć co, tym bardziej, że tak jak już mówiłam wcześniej, na ten moment to nie jest jasne, ponieważ mamy tą kartę nie z wykrzyknikiem. Dopiero za jakiś czas, tak, nie wiem, za miesiąc, za kilka tygodni, za dwa, dopiero wtedy zrozumiecie, dlaczego tak bardzo ta karta przestrzega. Nie, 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 nie rób, nie wchodź, nie podejmuj tej decyzji. Nie, nie jest to dla ciebie, nie. No, możecie tego w tej chwili nie widzieć, tak jak już wcześniej powiedziałam.
No więc tak, moi kochani, yy, trzeba mieć oczy szeroko otwarte, trzeba się tutaj przyglądać wszystkiemu. Uważajcie na romanse, uważajcie, pilnujcie też może konta po prostu, żeby jeżeli zobaczycie jakieś, jeżeli macie oczywiście wspólne konto, tak, i zobaczycie na tym koncie jakieś dziwne operacje, to bądźcie czujni, żeby tutaj gdzieś właśnie też jakby trzymać rękę na pulsie, bo tu mogą różne rzeczy się dziać. I myślę, że w pewnym sensie, czy jesteście w stanie się ustrzec, nie do końca wiem, bo, bo, bo skoro to jest tak mocno ukryte, to wasza czujność, no to znaczy mam nadzieję, że to jest po to powiedziane właśnie, żebyście byli czujni i że czemuś możecie zapobiec ewentualnie, tak, że coś się nie wydarzy. Ale pamiętajcie, że to jest mocno ukryte, skoro, skoro mamy taki właśnie układ kart. I to się dzieje bardzo, bardzo pod powierzchnią. No i oczywiście uważajcie też, to znaczy uważajcie, no jeżeli wasza relacja jest taka destrukcyjna, tak, gdzie panuje jakieś takie wykorzystywanie, czy, czy właśnie takie materialne podejście, czy poniżanie partnera poprzez pieniądze, no, no to myślę, że chyba trzeba byłoby się też zastanowić nad, nad tym związkiem, tak, bo na pewno tu jest wiele do przepracowania, to karty pokazują, ale co dalej? Czy to jest w ogóle mm, osoba, którą można do tej pracy zaangażować, tak? Bo jedna strona, jeżeli pracuje nad związkiem, to jest za mało, obydwie strony muszą pracować, inaczej nic z tego nie będzie. Och, macie co, macie nad czym myśleć, kochani. Bardzo ciekawe czytanie. Myślę, że oczywiście nie do wszystkich, na pewno, kochani, ale dla, to jest dla kogoś, kto to powinien usłyszeć. Jestem o tym święcie przekonana, bo to są bardzo specyficzne karty. Moi drodzy, życzę Wam mimo wszystko cudownego miesiąca. Bądźcie silni, bądźcie czujni i dajcie sobie zgodę na to, że coś się nie dzieje i Wy dopiero za jakiś czas zrozumiecie dlaczego. Do usłyszenia.